Wielu z nas zastanawia się nad tym, jak rozmawiać z Bogiem, co do Niego mówić. Jest to dla wielu osób problematyczne, szczególnie, że wydaje nam się, że to jest jakiś nasz obowiązek. A kiedy coś jest obowiązkiem, to automatycznie przestaje nam się tego chcieć, szczególnie jeżeli chodzi o tą bardziej zbuntowaną część nas, ludzi, a czyli między innymi mnie, bo <laughs> wydaje mi się, że od zawsze byłam buntowniczką i od kiedy tylko pamiętam, to wszystko robiłam na przekór. Dla wielu z nas relacja z Bogiem jest smutnym obowiązkiem i chciałabym opowiedzieć Ci dzisiaj o mojej relacji z Bogiem. Chcę pokazać Ci piękno tego, bo dla zbyt wielu z nas wciąż relacja z Bogiem i przeżywanie Go tak naprawdę nie jest przeżywaniem Go, ale jest obowiązkiem, który myślimy, że musimy spełnić, żeby Go zadowolić, bo inaczej będzie źle. A no to chyba nie chodzi o to, żeby dobrego ojca próbować udobruchać, żeby nam nie wlał na goły tyłek, nie? Chcę Ci przekazać serce, dlatego kto ma uszy, niechaj słucha. Trochę wyglądam jak Fiona, nie? Robię takie dziwne rzeczy. Ostatnio leżałam sobie, tak po prostu wieczorem. Przykryłam się kołdrą, przytuliłam się do poduszki, było mi wygodnie i modliłam się. I jedyne, co umiałam powiedzieć, to takie: chciałabym się do Ciebie przytulić, Boże. I nagle zrozumiałam, że do końca nie wiem, czy kiedykolwiek będę mogła to zrobić. Dlatego, że wiem, że w niebie będę miała nowe ciało. Oddałam moje życie Jezusowi, uwierzyłam w Jego śmierć i zmartwychwstanie za mnie. Idę do nieba. Nie ze względu na moje uczynki, ale ze względu na to, co On dla mnie zrobił i za to, że to zaakceptowałam i idę tam. Tylko że będę tam miała nowe ciało. I nie wiem, jak to nowe ciało funkcjonuje. I popłakałam się w tym łóżku. Wszystko, co znam tutaj na ziemi, to przytulenie, kiedy kogoś kocham. I to było takie mocne, dlatego że to była taka bardzo szczera rozmowa z Bogiem. Gdy ja się modlę, to nie używam takich jakichś dziwnych, wzniosłych, patetycznych słów, których mnie od lat uczono w różnych kościołach, przez które się przewinęłam. Wiesz, Bóg jest Bogiem serca i On wszystko i wszystkich zna na poziomie serca. I ja tamtego wieczora całą moją miłość wylałam na Niego tym, że powiedziałam Mu: chciałabym Cię przytulić. To jest jedyna znana mi rzecz. I nie wiem, nie wiem, jak to będzie w niebie. A co, jeżeli nie będę mogła tam tego zrobić? Co, jeżeli to nowe ciało będzie inne, a na pewno będzie inne? To co wtedy? To był taki miły moment z Nim. Ja mam miłe momenty z Bogiem, ja nie mam smutnych momentów z Bogiem. To nie są momenty obowiązku. To są momenty, w których najczęściej brakuje mi słów, bo On mnie tak zachwyca i czasami nawet nie umiem do końca sprecyzować tego czym. Ale Mam w sobie takie uczucie, jakbym miała zaraz wybuchnąć. Jeszcze inne słowo to jest zdematerializować się. I tak sobie po prostu leżałam i rozmawiałam z Bogiem, a właściwie potem to już milczałam z Bogiem, z tą myślą. Wczoraj rozmawiałam z moją mamą na ten temat, opowiadałam jej tą historię i ona uświadomiła mi, przypomniała mi ten werset z Biblii, który mówi o tym, że Bóg przygotował dla swoich dzieci to, czego oko nie widziało i czego ucho nie słyszało. I mówię, wow, no tak, przecież Ty przygotowałeś takie rzeczy dla mnie. A ja się martwię, czy będę mogła Cię przytulić, czy nie. No co to, to nie ma znaczenia. Ta historia dzisiaj może nie jest wzniosłym kazaniem, może ona nie jest jakimś wielkim nauczaniem, ale ona wnosi serce, a Bóg jest Bogiem serca. Jezus jest Bogiem serca i On rozmawia z Tobą na pułapie Twojego serca i na żadnym innym nie będzie z Tobą rozmawiał, dlatego że to w Twoim sercu jest klucz do tego, żeby znaleźć Boga. I nie chodzi o bzdury pod tytułem jesteś Bogiem, odnajdź Boga w sobie. To są bzdury, to są bzdety. Boga nie ma w tobie, jeżeli Go nigdy tam nie zaprosiłeś. New Age to jest jakiś idiotyzm. To jest w ogóle nie, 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 nie jesteś Bogiem, nie ma Go w tobie, jeżeli Go nie zaprosiłeś. Ale jeżeli Go zaprosiłeś do siebie, to Jezus przyszedł i zamieszkał. Zamieszkał w tobie. Ja zaprosiłam Go do siebie. I dzisiaj mam z Bogiem relację na pułapie serca. Mam dzisiaj z Bogiem relację, której nie mam z nikim innym. I z nikim innym nigdy nie będę miała takiej relacji, bo to jest coś, co jest zaplanowane w taki sposób, tylko na tej linii ty, on. Szczególnie dla tych z was, którzy wychowaliście się w jakichś protestanckich, może zielonoświątkowych kościołach, tak jak ja. Nie oszukacie mnie. Nie mnie. <laughs> Nie oszukacie mnie, jeżeli mi powiecie, że nigdy w życiu nie czuliście się przymuszeni do tego, żeby spędzać czas z Bogiem, czytać Biblię, myśleć o Nim, tylko dlatego, żeby uniknąć kary. Nie oszukasz mnie, bo byłam tam, przeżyłam to i próbowałam uniknąć kary, bojąc się Boga, który jest dobrym ojcem, a nie katem. Wiem, jak to jest nie znać serca Ojca, ale mieć bardzo wielkie pragnienie poznania serca Ojca. Mnie to pragnienie zawsze wypełniało. Byłam buntowniczką, potrafiłam być wredna, potrafiłam być opryskliwa, dużo różnych rzeczy się działo w moim życiu. Ale wiesz co? To gwałtownicy zdobywają królestwo. I ja w tym całym moim buncie przez lata ugięłam kolano przed tronem Boga. Wiesz? On ze mną wygrał, zwyciężył mnie, podbił moje serce i On mnie nie zmusił do tego, żeby ugiąć kolano. Ja sama zgięłam kolano, bo On jest godzien, dlatego że to On jest Panem. Sama zgięłam kolano, bo Jahwe króluje. Jest godzien każdej czci, czci każdego z was. Świat dzisiaj pędzi, jutro jakaś druga tura wyborów.
Czym dzisiaj jesteś taki zajęty, że nie możesz pomyśleć o Jezusie, który umarł za ciebie na krzyżu i co dzisiaj sprawia, że nie możesz oddać Mu swojego życia? Nie mówię o tym, żebyś się poszedł gdzieś zabić, tylko o tym, żeby powiedzieć Bogu: Boże, otwieram moje serce na Ciebie i moje życie od teraz należy do Ciebie. Posłuchaj, ja byłam osobą nawróconą i wierzącą, a dalej myślałam, że Bóg jest złym ojcem. Dalej myślałam, że Bóg jest zły. Bałam się to powiedzieć na głos, bo bałam się kary. Potem zrozumiałam, że boję się kogoś, kto dla swoich dzieci jest tylko i wyłącznie dobry. Dla swoich dzieci. Poza byciem Bożym dzieckiem nie ma dla ciebie Bożej miłości w żaden sposób doświadczalnej dla ciebie. Nie ma dla ciebie żadnej Bożej dobroci w żaden sposób doświadczalnej dla ciebie. I pomimo tego, że On jest tym wszystkim, nie doświadczysz tego, jeżeli nie oddasz życia Jezusowi. Jeżeli Jezus nie stanie się twoim Panem i Zbawicielem osobistym. Zrozum, że Jezus na krzyżu zapłacił za twój każdy przeszły, teraźniejszy i przyszły grzech. On to wszystko wymazał, żebyś dzisiaj mógł podejść do tronu Boga za darmo, do tronu Boga, którym jest On sam. To było miłosne zawołanie Boga do ciebie, kiedy Jezus na krzyżu zawołał: wykonało się. I kiedy On zawołał: wykonało się, grzech przestał mieć moc. Śmierć straciła moc. Kiedy Jezus zmartwychwstał, dał Tobie nadzieję na Twoje zmartwychwstanie. Ja dzisiaj nie boję się śmierci, bo wiem, że ja tylko zasnę i obudzę się z Nim. Co można zrobić komuś, kto nie boi się śmierci? Co będzie można Ci zrobić, jeżeli przestaniesz bać się śmierci? Bo będziesz wiedzieć, do kogo należysz. Czyje jest Twoje życie? Moje życie należy do Jezusa. W moim życiu panuje Chrystus, dlatego że zajaśniał mi ukrzyżowany i z martwych wzbudzony Chrystus Pan. I rozmawiam z Nim na pułapie serca. Nie przychodzę do Niego dlatego, że muszę. Jeżeli nie przychodzę, to po prostu nie przychodzę. To też jest jakieś dziwne, jak nie przychodzę? Przecież chodzę z Nim cały czas. To jest tylko takie właściwie robocze nazwanie, nie przychodzić do Boga z czymś. Jak możesz nie przychodzić z czymś do Boga, jeżeli cały czas z Nim chodzisz wszędzie? On jest w tobie. Jak idziesz do toalety i sobie podcierasz tyłek, On tam jest z tobą. Jeżeli podcierałeś sobie tyłek sam, biada ci, bo On chce być we wszystkim z tobą. On wypełnia wszystko. To w Nim chodzimy, to w Nim się poruszamy. Jeżeli chcesz dzisiaj pojednać się z Bogiem, niezależnie od tego, co zrobiłeś i niezależnie od tego, co jeszcze zrobisz w przyszłości, chcę Ci powiedzieć, że dopóki Jezus nie wróci na ziemię, a wróci za niedługo, prawdopodobnie, patrzę sobie na niebo zawsze jak o tym mówię, masz czas, bo okno Bożej łaski jest dla Ciebie cały czas otwarte. I nie mów, że nie potrzebujesz. To nie jest miejsce, żeby chojraczyć i kozaczyć. To jest miejsce, żeby otworzyć siebie i wpuścić Boże światło do siebie. Na pułapie serca On Ciebie zna. I możesz mówić różne rzeczy. Możesz być wielkim ateistą zapalonym i o, jaki jesteś przeciwko Bogu i wszystkiemu i Kościołowi. Dobrze, ja też jestem przeciwko martwym religiom i martwym kościołom.
Ale jestem za żywym Bogiem i jestem z żywym Bogiem. I On mieszka we mnie, żywy Chrystus. I to samo może spotkać Ciebie, jeżeli tylko zechcesz. Bo to wszystko rozgrywa się o Twoje chcenie i Twoje niechcenie. Jeżeli chcesz, to On przyjdzie. Jeżeli nie chcesz, biada Ci, bo nie ma dla Ciebie nic, jak tylko to, co zostało przygotowane dla diabła, demonów. No dla diabła i demonów. Nic więcej tam nie ma.